Przyznam się szczerze, że magazyn energii zbudowany z akumulatora WattCycle i falownik A N G jedenaście kilowatów troszeczkę mnie dzisiaj zaskoczył. Okazało się bowiem, że wskazania tego woltomierza, który jest dołączony do magazynu, nie pokrywają się z rzeczywistością. Więc ja sobie w falowniku nastawiłem nastawy takie, jakie widzieliście, natomiast okazało się, że mój magazyn został wydrenowany do samego spodu. Dlatego też, jak widzisz, odłączyłem go od falownika. Widać to też również tutaj na falowniku, że magazyn energii jest niewidoczny. Dopiąłem do niego przewody bananowe i ściągam jego charakterystykę, ładując go z zewnętrznego zasilacza. Spróbuję ściągnąć pełną charakterystykę, tak żeby wiedzieć, przy jakich dokładnie napięciach ten falownik powinien odłączyć akumulator. I porównam to z dokumentacją dostarczoną przez producenta magazynu.